Witam bardzo serdecznie. Pestka awokado będzie suszona, krojona, mielona, ale opowiem o jej właściwościach, a w międzyczasie proponuję pooglądać, jak na samym końcu osiągniemy 10, a nawet 11 gramów mikronizowanej, suszonej pestki z awokado. Właściwości pestki z awokado to przede wszystkim jej bardzo duża zawartość przeciwutleniaczy, czyli antyoksydantów. W związku z tym, z tą zawartością przeciwutleniaczy łączy się kilka innych funkcji, czyli wzmacnianie systemu immunologicznego. Taka pestka ma bardzo dużo przeciwutleniaczy, a nawet więcej niż niejedno warzywo. Następnie działanie antybakteryjne oraz antywirusowe, czyli również przeciwutleniacze pomagają organizmowi walczyć z chorobami. Łagodzi infekcje, to też jest pochodna tej olbrzymiej ilości antyoksydantów. No ale jest tutaj kolejna rzecz, czyli jest pestka z awokado bogatym źródłem luteiny, czyli podstawowego składnika, który poprawia ostrość widzenia. W związku z czym taka pesteczka jedzona regularnie pomaga nam teoretycznie poprawić wzrok. Jeżeli wejdziemy głębiej w jej skład, no to jest oczywiście źródłem witamin i minerałów. Magnez, potas. Potas jest wskazywany jako bardzo dużej zawartości. Tu zwróćcie uwagę Państwo, jak pestka, która była przed chwilą bardzo biała, w trakcie krojenia na przyspieszonym tempie będzie zmieniała barwę, ale o tym później. Czyli mamy magnez, potas, witaminę C. No i oczywiście jest to błonnik. Błonnik rozpuszczalny, który pomaga nam, o tutaj zaraz dokończę. Mamy kolor pomarańczowy. Pomarańczowy, pestka nam się zmieniła w zabarwieniu z jasnej na taką pomarańczowo-czerwoną. No dobra, wróćmy do błonnika. Przyspiesza odchudzanie, oczywiście reguluje pracę jelit i obniża poziom cholesterolu. Błonnik jak najbardziej jest zalecany do spożywania regularnie, pomaga wiadomo w czym, utrzymuje sylwetkę, wypełnia jelita, usuwa złogi, toksyny z naszego organizmu. Ale też nie tylko pestka jest jego źródłem, dużo błonnika mamy we wszystkich warzywach. No i jeszcze pestka ma kwas foliowy. No i co tam jeszcze dużo mówić. Co zrobić z takiej pesteczki? Poza tym, że można ją jeść, jak się na nią wymieli i ususzy i wymieli. Można ją jeść, można ją dodawać do różnych koktajli, różnych dziwnych źródeł pożywienia. No ale można też z niej zrobić peeling, czyli wcierać sobie w skórę i podobno nie wywołuje żadnych reakcji alergicznych, a dla osób o suchej, szorstkiej cerze jest wręcz wskazany. No i przeciwutleniacze, czyli dba o naszą skórę bardzo dobrze. No a tutaj na sam koniec zostawiam sobie informację o tym, że ostry róż, czyli bardzo mocny czerwony, znaczy czerwony, no różowy kolor. Jeżeli taką pestkę zmieloną, to będzie kolejny filmik, pogotujemy w garnku od 20 do godziny, 20 minut do godziny i zanurzymy jakiś materiał, to on się zrobi różowy. Ciekawe bardzo. Będziemy sprawdzać oczywiście. Czyli zamiast gotować jajeczka w cebulę, w skorupkach cebuli, to można w mielonej pestce awokado. No i tak to wygląda. Jeszcze przypomnienie. 11 gram.